Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft VR. Z tej strony WaTu i zapraszam do oglądania. Zbierzmy sobie na początek tą ziemię, którą tu zniszczyłem, żeby zobaczyć, czy wszystko z dźwiękiem odpowiednio. O, tutaj wsadzimy sobie ziemię, nawet 11 sztuk jej mamy. Wypełnimy ubytek. No i cóż, no i pasowałoby dokończyć ten dach. Doozdobić go, że tak to nazwę. Czy mamy wszystko, co by było mi potrzebne? Kilka schodków jest. Tych chyba nie będę potrzebował, ale je zostawię. Pół bloków mamy za mało, zdecydowanie. Nagrywam to jeszcze przed... Nie, już po... Godzinę przed wypuszczeniem, o. Dokładnie tak. Weźmiemy sobie, zrobimy trochę tych półbloków. O, drabinka chyba nam tam będzie potrzebna, żeby wyjść na ten dach. Nie wiem, czy jedna wystarczy nawet, czy nie będziemy musieli co dorobić kolejnej jakiejś. I to się robiło z patyków. Patyki mamy, więc spokojnie możemy sobie ją dorobić. Wykorzystam tutaj tę książkę, nigdy z niej nie korzystałem, ale na VR-ze jest to wyjątkowo przydatne. Trzy drabinki, myślę, że powinny wystarczyć. Jak nie, to będziemy coś rozkopywać, coś się starać, jakimś innym sposobem wejść. Dobra, wejdźmy tu na górę. Trochę mały ten domek, tak szczerze przyznam. Czy ja mam pół bloki? Dwa. Dobra, jeszcze zejdę, zanim weszłem na dach, to zejdę jeszcze zrobić więcej półbloków. Co zacząłem mówić? Trochę mały ten domek jak na VR. W normalnym Minecrafcie był dla mnie wystarczający, tutaj jest trochę maławy, czuję tak, no, że mógłby być większy. Nawet nie wiem, czy nie będziemy go w najbliższym czasie poszerzać. Ale to już nie w tym odcinku. 6. Niech będzie 12. Będziemy mieć łącznie 14. I chciałbym wybudować płotki z tego drewna. O, dokładnie. Będziemy potrzebować 4 płotków z tego drewna. Aha, no to fajnie, że się nie zrobią 4. Dobra, zróbmy 6 w takim razie. I wychodzimy na górę. I idziemy na dach. Fajnie, dziękuję wam, że tak się fajnie przyjęła ta seria. Tutaj według tego, co tam gościu mi podawał, tutaj ma być blok drewna. Więc wrzućmy go tutaj. Nie za bardzo mi się on tu zawsze podobał, ale niech będzie. Może nie będzie aż tak źle wyglądał, a resztę mają być tu bloki szkła. A tutaj wychodzimy, więc na razie tutaj nic nie wrzucę. Dodajmy sobie drabinkę. Pyk. Wychodzimy na dach. No i tak. Czy ja tutaj doskoczę i czy chcę się z tym bawić, żeby tutaj doskoczyć? No szczerze mówiąc, średnio. Wolałbym sobie tu wyjść. O, idealnie. I teraz tak. Co my tutaj potrzebujemy dać? Potrzebowalibyśmy tu dać półbloki, ale tak, żeby były wystająco nad tym drewnem. To mnie trochę dziwi, że akurat tak to jest zrobione. I nawet nie wiem, czy na pewno tak to ma być. Czy nie dałbym tego jeden blok wyżej jednak. Ale niech będzie tak, jak jest w projekcie. No nie to chciałem dawać akurat tutaj. A kilo wziąłem sobie. Dobra, zamiast mieczyka. Chociaż nastaje nam tu noc. To mnie najbardziej martwi.
I tak, ten schodek tutaj jest dość ciężko dać, bo nie tak miałem go dać. Ale niech aktualnie tak będzie. O kurde, znowu tutaj kolejną drabinkę sobie damy. Teraz jakoś delikatnie musimy tu podejść, to mu się tak skupiam, żeby nie spaść. I tutaj będę chciał położyć kolejny schodek, tak żeby się położył dobrze. Dobra, i miejmy nadzieję, że się położył dobrze. Zobaczę jakoś tak. Dobra, jest chyba dobrze. I czy tyle mi wystarczy? Chyba tak. Albo może jeszcze jeden postawię. Spróbujmy, jak to będzie wyglądać. Nie tu. Tylko czy tak miał być? Chyba nie tak. O, zniszczę to i to. Ten schodek jest tak, czyli ten powinien być aktualnie tak chyba. Najwyżej będę to zaraz zmieniał. Dobra, ten schodek jest tutaj w sumie zbędny, bo tutaj będziemy robić bloki. Tego tu nie musi być. Nie wiem, czy mam jeszcze bloki. Nie, wszystko przerobiłem, więc pół bloków zróbmy. Dokładniej 3 potrzeba. Znaczy, no to nie potrzeba, bo możemy to zamknąć i tu będzie wolna przestrzeń. Nic się nie stanie, jak tu będzie wolna przestrzeń. Ok, bo dach chcemy zamknąć właśnie w taki oto sposób. Temu mi się nie podoba to, że to drewno jest aż o jeden niżej. Wydaje mi się, że powinno być inaczej. Dobra, teraz tutaj znowu schodek. Jeden. Tutaj jakoś tak drugi położyć. I tutaj położymy trzeci. No tutaj niepotrzebnie jest ten schodek. Tylko wykopiemy. I pół bloki. Może tutaj trzeba dać pełny blok. Tutaj pół blok. Dobra, a teraz to trzeba tutaj dokończyć. I tutaj zniszczyć tą drabinkę. To jest już ona niepotrzebna. Tak samo tutaj nie będzie potrzebna ta drabinka. To budujmy tutaj. Dobra, zacznijmy od bloku. I teraz schodek. Aha, no to jeszcze będziemy musieli drabinkę chyba postawić. Nawet nie jedną, bo tutaj chcemy zrobić to okienko ładne. Czyli coś takiego. Tutaj płotek. Tutaj płotek. Myślę, że całkiem nieźle to wygląda. Drabinki. Tutaj jedna, a tutaj będzie musiała być druga i zaraz będziemy nimi schodzić. Nie będziemy schodzić nimi. No tak, no bo zejdziemy tą stroną. Ale tutaj musimy tak samo zrobić z tym okienkiem naszym. Więc pół bloki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dwa schodki. Po jednej, po drugiej stronie. Teraz schodzimy, da radę spaść na łóżko. I od razu do spania. Dobra, ja zobaczę, czy to się na pewno nagrywa. Nagrywa się. Super, jest to już chyba czwarty chyba odcinek tej serii. No i wygląda to moim zdaniem beznadziejnie troszeczkę.
No, to powinno być o jeden wyżej moim zdaniem. Lepiej by to wyglądało. Ale tak powinno być według tego przepisu, według tego schematu. Według tego gościa. Ja to na razie tak zostawię. Tak, na razie mi się nie chce tego ruszać, nie chce mi się tam wychodzić. Nawet te drabinki tam zostawię. Ale za to przygotujemy sobie okno. Tam trzeba 6, 7 na jedno, więc mamy za mało. 7 plus 7, 14. No jednego nam braknie szkła. Ja bym zrobił tam jednak panele, żeby były szklane. Dobra, to na spokojnie nam wystarczy. Najwyżej jak będzie brzydko, to będziemy zmieniać później. W ogóle odłożyłbym tu większość rzeczy, bo mam tych kwiatków nazbierane, nie wiadomo po co. Sadzonych drzew na razie też nie będę potrzebował. Kamieni, desek już, deski będę jeszcze potrzebował. Ale tych półbloków, tego, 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 tego nie będę potrzebował, tego już raczej też na razie nie. Narzędzia sobie tutaj dam jednak. Tak samo jak i mieczyk. I pochodni będziemy więcej potrzebować. Więc weźmy patyki. I gdzieś tu w którymś z tych piecyków powinien być węgiel jeszcze, dokładnie. I pochodni tworzymy. Najlepiej wszystkie trzy, znaczy z wszystkich trzech patyków. Mamy 17 pochodni, czym sobie tutaj zaraz coś podświetlamy. Niech będzie na tej wysokości może. Przejdę dookoła, tu oświetlę. Nie wiem, czy to dobry pomysł tak wewnątrz dawać, czy nie lepiej było na tych pniakach, ale na razie zostawię tak. Myślę, że tak mi się najbardziej podoba, więc tak to zostanie. I w środku jakoś będziemy musieć oświetlić to. Też zrobić jakąś sypialnię i tak dalej. O, jakieś lagi mam dziwne. Nie wiem, czym są one spowodowane. Przed chwilą jeszcze wszystko dobrze śmigało, a zaczęło znowu lagować. Dobra, dajmy sobie tutaj szyby w pierwszej kolejności. Nie wiem, czy będą tak dobrze wyglądać, ale myślę, że nie będzie też najgorzej. Ok, i mamy szyby zrobione. Tutaj musimy te drabinki usunąć. Będziemy musieli jeszcze te kawałki drewna, jeden kawałek drewna. Dokładniej. Blok. Dobra. Mamy teraz siekierę, żeby tutaj ściąć to, co niepotrzebnie położyłem. Weźmy sobie szkło i wykończmy tutaj to okno. Pięknie. O to właśnie chodziło. Tutaj nie wiem, czy będę blokował, bo nie ma to takiego aż sensu. A ile mi zostało? 2. No to mamy za mało, więc na razie tego nie będę blokował. Coś będę chciał tu zrobić. Nie wiem, czy coś więcej tutaj, czy to uzupełniać tutaj jeszcze półblokami? No chyba nie, bo będę mógł tutaj teraz skrzynki włożyć. Chociaż główny magazyn będę chciał mieć pod ziemią. A tutaj może łóżko gdzieś. Zaraz się coś tutaj wymyśli.
Tak, no mi się wydaje, że kurczę to jest za nisko, że to powinno być o jeden wyżej to drewno, tak jak teraz patrzę. No ale dobra, na razie może tak zostać. A tutaj nie wiem, czy bym nawet nie wstawił schodków. Jakby to wyglądało? Mamy schodki? Nie mamy schodków przy sobie. Więc trudno, dobra. Na razie to zostawmy tak jak jest. Wstawię tu zaraz łóżko. Nie pamiętam tylko, czy można już łóżko, które jest białe, pokolorować na jakiś kolor. To mnie zastanawia. Weźmie jakiegoś kwiatka. Odstawiłem tu dość sporo kwiatków. No białym to raczej nie będę farbował białego łóżka. Ale może na żółto jak się da. Jakby się mogło udać. Ok, i wstawmy tutaj łóżko. Da się na żółto. Więc niech będzie, że będę miał żółte łóżko. Jakiś skrzynek bym może dorobił. Weźmy sobie drewna więcej. Gdzieś tu powinny być na pewno skrzynki. A nie tym się klika. Skrzynki, gdzie jesteście? Są. A, więcej muszę ich stworzyć. Będę chciał ze 4 stworzyć. Tak myślę, na takim na wstęp. Dobra. Crafting table zabierzemy sobie stąd. Piecyk też sobie później stąd zabierzemy. Zniżmy ten stół. No niższego szkłem, ale to już trudno się mówi. I ustawmy u góry ze 4 skrzynki, albo chociaż ze 2. Czy 4 to na pewno będę chciał zrobić. Tutaj po jednej stronie 4 skrzynki. Na środku możemy dodać crafting. O, tutaj dodamy jedną półpłytkę, czy tam półblok. A łóżko gdzie? Na środku? Jak będzie na środku. To po drugiej stronie też tak samo zrobimy, myślę. Tylko że tutaj możemy dodać blok, bo nie będzie, chyba że piecyk. Tu może będzie piecyk. Tak wstępnie, wyglądowo, jako tako. No i tutaj, albo tu na dole zrobimy piecyk. Dobra, a tam u góry zrobimy to wyglądowo bardziej. Więc potrzebujemy kolejne 4 skrzynki. I pół bloki. Właśnie te. Mogę wziąć wszystkie w sumie. O, i zastanawiam się, jak to tam będzie wyglądać ze schodkami, więc schodki też mogę wziąć. To oprócz tego coś tam potrzebuję. Craftingu drugiego robił nie będę, więcej tylko skrzynek potrzebujemy. A skrzynki już zrobimy u góry. A więc wychodzimy na nasze górne pięterko. I teraz tak, skrzynki. Skrzynki, skrzynki, skrzynki tutaj gdzieś będą. Tak, dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, dobra, tak mi to zrobiło, ale to nawet dobrze, fajnie zrobiło, inteligentnie. I tutaj będziemy je kłaść tak samo jak z drugiej strony. Samo tutaj będą. Czemu ta się postawiła jakoś krzywo?
Powinny się połączyć. Nowa wersja Minecrafta chyba jakoś inaczej to wprowadziła, to łączenie tych skrzynek. Dobra, teraz jest tak jak chciałem. Tutaj damy jeden bloczek. O, tak, idealnie. Bo te skrzynki mogę otworzyć, tak? Tak, dokładnie. Chciałem tutaj sprawdzić, jakby wyglądało tutaj położenie schodków. O, właśnie w taki sposób. Czy nie ładniej to wygląda? Mi się wydaje, że ładniej. Tylko że zostały mi dwa schodki, więc braknie. O, niech będzie na razie tak. Tutaj jeszcze trzy schodki będzie trzeba dołożyć. W przyszłości. Dobra, a teraz chciałbym zacząć robić jakąś może piwnicę, który będzie większy magazyn. I tutaj jeszcze musimy zrobić przepalarkę i w ogóle jakoś to ładnie tutaj urządzić. Dobra, zniszczymy te piecyki, bo one tu będą naszym głównym do ozdobienia, że tak to powiem. Stone cuttera też tutaj damy. Dobra, są piecyki tutaj na pasku szybkiego wyboru. Gdzie by dać te piecyki? Z tej strony to tak nie bardzo. Może niech będą tutaj. O, dobra, niech będą tak. Tutaj damy też to, tylko że muszę kucnąć. Tym się chyba kucało? Czy ja kucam? Kucam, dobra, nie pochodnie. Stone cuttera. Trochę wysoko jest, ale to nic. Przestańmy kucać. Dobra. I teraz na górę z pochodniami jeszcze, co przypomniałem, że na górze trzeba jeszcze oświetlić. A, i tutaj chciałem jeszcze jeden półblok dać. O, takie coś. A oświetlenie gdzie damy? Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dobra, niech będzie coś takiego. Widzę, że jestem głodny. Czy mam jakieś jedzenie przy sobie? Coś tam jeszcze jest, ale będziemy musieć zaraz zrobić jakąś farmę, myślę. Am, nam, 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 nam. Dobra, mam jeden punkt głodu, a serduszek też coś miałem chyba nie za dużo, widocznie od upadków. Więc jedzmy jeszcze jabłko, żeby się zaczęło nam życie regenerować. A reszta mi tu nawet ładnie pasuje. Musiałem się podrapać po nosie. Dobra, chodzimy na dół. No nie pasuje mi ten stone cutter tutaj. Jednak. Ten drugi piecyk też mi tu średnio pasuje. Niech będzie tylko jeden i to obrócony w drugą stronę. Kurde, się mi zawsze rozdwoi to. O, tak. No chyba, że dwa damy tutaj tak. Gdzieś tutaj jeszcze stone cuttera damy. Tutaj. Nie wiem, na razie niech będzie. Nie mam gliny, a właśnie glina mi potrzeba na teraz, albo o cegły, dokładniej mówiąc. Gdzieś tu widziałem, że była glina. O, jest tam. Posażę sobie łopatę. Szybko musimy jakoś ją wykopać pod tą wodą. Niedużo potrzebuję, więc niedużo będę też kopał.
Szybko, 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 szybko. Nie wiem, ile wyleciało, zapomniałem, że te itemki fruwają teraz do góry. Dobra, powinno wystarczyć. Potrzebuję dokładniej 3, więc już pewnie wiecie, co chcę zrobić z tych 3. Mam 3, nawet mam 8, a to wystarczyło jedną wykopać. Nie wiem, czemu myślałem, że po dwie dropi. Albo że losowo myślałem bardziej chyba. Dobra, tu zaraz też będziemy ozdabiać to jakoś dookoła. Ale to za chwileczkę. I teraz tak, musimy do pieca włożyć, niech będzie, że ze dwie deski chyba powinny wystarczyć na 4 przedmioty. Czy tam na 8? Na 8 to dwie deski na pewno nie wystarczą. Dobra, na razie do tej skrzynki odłożę wszystko, co mam. Tu będzie skrzynka na takie wszystko. Póki co, później będziemy u góry tam jakoś segregować. Na razie nie mam na to siły i chęci. Dobra, czy mamy tu jeszcze żelazo? Żelazo, żelazo, nie widzę, żebyśmy... A mamy akurat dwa, tyle ile potrzebuję. Bo nawet mogę to zrobić w ekwipunku. A chcę zrobić właśnie nożyczki, nawet widziałem, że tam było już w książce na pierwszej stronie. To sobie zetniemy liście i położymy sobie wokół bazy. A trochę ich będziemy potrzebować, więc zetnijmy trochę więcej na zapas. Chyba możemy je też wsadzać do kompostownika, tak mi się wydaje, tak to było? Nawet nie pamiętam, jak to było dokładnie mówiąc, jeśli chodzi o kompostownik. O, i robi się nam noc, więc pierwszą noc zaraz się prześpimy w naszym domku. Ale najpierw chciałbym tu zrobić jakieś takie niby oświetlenie. Póki nie mamy żadnych dyń ani nic, to zrobimy to w taki sposób. I tutaj damy liście. Przez liście to powinno świecić. Tutaj też. Z tej strony już nie będę dawał oświetlenia. Z przodu mi bardziej na tym zależało, bo z przodu będzie najbardziej widoczne. Chociaż teraz te cegły są takie trochę bez sensu, bo te liście nie prześwitują nam. Chyba że zrobię jakiś prześwit liści, bo to w opcjach musiałbym tylko zmienić, żeby te liście prześwitywały, wtedy też te cegły będzie widać. Tam, jak one się nazywają, te bloki. Myślę, że możemy spróbować to zrobić. Jak to będzie chodzić w ogóle? Czy będzie dało rady się z tym grać? Ustawienia graficzne. I gdzieś tu będzie na pewno detale drzewa. Mądra. Tak jest, mamy pięknie. Tylko że tą jednak pochodnię w takim razie musimy zniszczyć, o ile to będzie widać. Gdzieś tu mam ziemię. Jeszcze jedne liście. Dobra, i o ile się nie mylę, to powinno ładnie tutaj spełnić swoje zadanie i wyglądać. Ale chodźmy spać pierwszą noc w naszym nowym domku. Drzwi za sobą trzeba zamknąć. O, pięknie. Zaraz zrobimy tam może jakąś ścieżkę, chociaż najpierw się chyba zajmę farmą jakąś. Ale kurde, rozmazał się ekran. Nie wiem, przez czym to jest spowodowane, czy tym, że zmieniliśmy trochę ten wygląd drzew i trochę więcej potrzebuję to na obliczenia. Ja zobaczę, jak tam z nagraniem, czy wszystko się zgadza. Chyba się zgadza. Więc lecimy zrobić farmę. Ale do farmy potrzebujemy zrobić motykę. Najgorszy crafting mamy teraz tu, a wszystkie przedmioty mamy na dole.
Brawo, będziemy musieli zrobić to z drewna, z kamienia, tą motykę. Ale przygotujmy sobie może tu najpierw obszar. Jak ja bym chciał, żeby to wyglądało? Czy będę chciał to zrobić w formie szklarni? Chyba tak, szczerze powiedziawszy. Ale jak będę chciał zrobić to w formie szklarni, to potrzebuję na pewno więcej szkła. Więc chyba sobie na razie odpuszczę. Zrobimy to za pomocą tych moich półbloków. Nie mam wiaderka na wodę i nie mam też na tyle żelaza, żeby zrobić sobie, więc niestety na razie musimy tylko zarys tej farmy zrobić. Ile to woda nawadniała? 7 na 7? Czy 8 na 8? Czy 4 na 4? Już nie pamiętam nawet. Zacznijmy może tutaj. Tak, żeby wykorzystać w pełni to miejsce, które tu będzie. Ej, kurczę, tak to nie. Chciałbym, żeby tutaj było w pełni. Tylko czy ja aż tak potrzebuję to budować? Nie, no bo tu mamy ziemię, więc nie, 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 nie. To był jednak błąd. Zetniemy to i tutaj dałem po jednym półbloku tylko. Chociaż co prawda będą mogły nam tu wejść moby i te dobre i te złe, ale mówi się trudno. Damy po jednym półbloku, myślę, że więcej nie trzeba. Że wyglądowo to nawet spełni swoje zadanie. Nie będziemy żadnego tu podwyższenia budować. Też nie potrzeba mi raczej jakiejś wielkiej farmy, nie wiadomo po co, nie wiadomo jakiej. O, a tu na rogach możemy wybudować taką troszeczkę wyższą, o jeden półblok. Jeszcze kawałek dalej. Dotąd, żeby była jedna kratka odstępu. Zaraz będę ścinał te, które się niefortunnie położyły. I to chyba tyle? Dokładnie tak. Taką farmę będziemy mieć. O, jak na razie wystarczy. Szkoda, że nie mam tylko marchewek, wolałbym zdecydowanie marchewki mieć. Okej. Bierzemy kilo do ręki. Jedna, drugi pół blok, trzeci pół blok. Dobra, ale teraz co by nie było, musimy zdobyć jakieś żelazo, żeby tu móc wodę sobie doprowadzić. Więc, a kurde ta mądra grafika to tak wygląda trochę tak sobie, te wszystkie drzewa tu dookoła. Może jednak spróbujmy ją zmienić. Raz jeszcze. I powinno być jeszcze jakiś inny wybór. Mądry i dokładna. O. Może dokładna będzie jeszcze lepsza. Tak, tu ładnie wyglądają wszystkie drzewa. I to koło naszego domku wygląda i tak, tak samo. Dobra, zejdźmy sobie gdzieś tutaj do kopalni. Nie pamiętam, która to była, że tak powiem, nasza kopalnia. Nasza dziura.
ziemi. Zejdźmy sobie do tej. Tutaj mamy trochę węgla. Węgiel mi co prawda nie jest aż tak potrzebny, więc go nie będę zbierał. A udajmy się w poszukiwania naszej kopalni, bo tam mieliśmy już dziurę w głąb, o ile dobrze pamiętam. Tutaj było coś z nami związanego? Chyba tak. Chyba tu byliśmy. Jak tędy przejdę, to gdzieś tutaj dojdę. Mhm. Dokładnie, to było tu. Widzę po pochodniach. Wezmę sobie pochodnie do drugiej ręki, żebyście lepiej też widzieli wszystko, co tu będę robił. I trochę zjemy tych jabłuszek. Nom, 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 za dwa jabłuszka czas jeść. Dobra, przełączamy na kilof, bo lecimy kopać na sam dół. W poszukiwaniu żelaza. Dokładnie 3 sztuki żelaza mi są potrzebne. O które teraz taka bieda. Dobra, w tą stronę się coś kopałem. Tu gdzieś słyszałem zombiaka. I to po tej stronie jestem bardzo ciekaw, co to będzie tutaj za jaskinia, w której się zombiak zespawnował. Czy to nie będzie czasem to, w której już tam byliśmy, walczyliśmy i chyba zginęliśmy? Tak, dokładnie zginęliśmy tam. Ale czy to będzie to, czy to nie to? Teraz słyszę, że będzie z tej strony jakby. O kurde, spawner. To tak trochę średnio zrobiłem w sumie. Oj. O, nic nie widzę. <laughs> Dobra, to ja to zamknę z powrotem. O, w taki sposób. Wykopmy się trochę dalej. Ze dwie kratki chyba. O, a to co to? A, no to fajnie. To... Nie, to nie to. Tutaj się zamurujemy też. Podaj, zombiaku. Właściwie może mi dropnąć chociażby marchewka czy tam ziemniak. Możemy go ubić. Jak już jest, ale pająków to wolałbym... Ale pająki nie powinny być dla mnie agresywne w tym momencie. Dobra, nie ma tu nikogo. Zabudowane. Oj, się mi kichać chce. O, zaraz kichnę. O, znowu przyszedł. Dobra, nie kichnę. Na razie. Kolejny zombie. Dobra, padł. Tutaj zabudujmy jakoś tak w miarę sensownie, żeby nas tu nikt nie chciał ubić. Mam nadzieję, że tyle wystarczy? Nie, nie wystarczy. To jeszcze może już wpaść. Chcę się dostać jakoś do tego spawnera tak od boku. Coś mi to nie idzie. Dobra, tu. Dobra, tutaj jesteśmy, wchodzimy od boku. Tutaj wszystko ok, ok, ok. I tutaj możemy wejść od boku. A to szkieletów? Trochę gorzej, miałem nadzieję, że to zombiaków będzie jednak. O, tamci się biją między sobą. My tutaj mamy dostęp do skrzynki. Złote jabłko, złota diamentowa zbroja dla konia, żelazo, to właśnie czego potrzebowałem i to akurat w ilości 3 sztuk. Tam jest jeszcze skrzynka jakaś? Na razie nie widzę. Dobra, ale wiecie co, ja bym sobie oświetlił na razie ten spawner. Później zrobimy z niego jakąś tutaj ekspiarkę.
Dobra, więcej nie mam <laughs> pochodni. A, on tu będzie chciał do nas przyjść. Chowajmy się tak, żeby musiał tu przyjść. O, dokładnie. Więcej nie mam pochodni, ale mam nadzieję, że to wystarczy. Chociaż tą pochodnię bym wziął, może przełożyłbym ją. Inne, trochę lepsze miejsce. Według mnie. Czemu się nie wzięła? Zamiast jabłka. Przełożymy sobie ją z tej strony. Dobra. Bierzmy kości. Więcej tu widzę skrzynek nie ma. Będziemy chcieli zrobić moją tutaj ekspiarkę z tego. Czy zrobię to już w następnym odcinku? Pewnie nie, bo nie potrzebuję na razie. Potrzebowałem na wodę żelaza na wodę. Na żelaza na wiaderko, żeby wziąć wodę. Tak dokładniej. A ciekawe mnie, czy nie ma tu jeszcze spawnera jakiegoś zombiaków, bo tyle zombie tam jest, że to dramat. Dobra, ale na razie wychodzimy, pochodnie nam się skończyły. Żelazo mamy, więc wychodzimy stąd. Prawie jesteśmy u góry. Będziemy musieć pomyśleć nad rozbudową tego domku w tą stronę. Ale to na razie nie teraz. Trochę będzie nam przeszkadzać tu wtedy ta farma. Jakoś się z tym uporamy. Musimy wyjść do góry, do crafting table. To będzie upierdliwe. Ale na szczęście nie musimy przepalać już tego żelaza. Więc zróbmy sobie gdzieś tu wiaderko powinno być. Wiaderko, gdzie jesteś? O, jest, wiaderko mamy. Budujemy i będziemy szli sobie po wodę. I zrobimy sobie farmę. A, no tak, no to muszę jeszcze kamienną motykę zrobić, zapomniałem o niej całkowicie. Może lepiej było niebieskie łóżko zrobić? A dobra, już jest jakie jest. Czemu się nie chcesz napełnić wiaderko? A bo widocznie nie tak się czy napełnia. Dokładnie. W zły sposób napełniałem. Ale teraz już jest. Idziemy sobie tam wylać wodę. Nie wiem, czy wystarczy tylko na środku wylać tą wodę, czy będę musiał wylać jakąś ją częściej, gęściej. Zaraz się o tym przekonamy. Ja spróbuję na razie gdzieś tutaj na środku tylko wylać. Mogę zatkać ją jednym półblokiem. Położę na niej jeden półblok. To powinno, myślę, że wystarczyć. 3 w tą, 3 w tą i 4 w tą. A w tą 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Dobrze, no to jest tutaj po 4, tutaj po 3. Idźmy zrobić motykę. Mam zwykły kamień? Na pewno, bo trochę kopałem. A nie mam za to patyków. Musimy zrobić znowuż patyki. A niech będzie z tego drewna. Dwie sztuki. I znowu do crafting table. To z tym coś trzeba będzie zrobić. Drugi crafting tutaj gdzieś umieścić. Motyka. A, bo nie mamy patyków. Dobra.
Patyki są. Teraz mam motyka. Motyka kamienna jest. Więc idziemy posiać pole, ale to też weźmiemy jeszcze nasiona sobie ze skrzynki od razu. O, chociaż dobra, możemy później. Najpierw idźmy zobaczyć, czy działa to nawodnienie tak, jakbym tego chciał. Jak się... O, nie to, co chciałem, mam wyposażone. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak to będzie działać. Szybko to zaoram. O, tam się już nawodniło. Fajnie, tylko chciałem zobaczyć do ostatniej kratki, czy na pewno się nawadnia. Bo jeszcze do ostatniej kratki tam się po rogu nie nawodniło. I mnie to trochę martwi. Dobra, ale zachodzi nam słońce. O, tutaj się nawodniło, więc to znaczy, że tam się też na pewno nawodni. Posadźmy sobie i zaraz pójdziemy w kimę, bo już się robi ciemno. 27 nasion to pewnie nie wystarczy na obsianie całego pola. Ale tak jak już wspominałem w poprzednim odcinku, bierzemy plony i będziemy mieć na pewno na tyle, żeby posiać wszystko wszędzie. Więc nie ma się co tym przejmować, że teraz będzie za mało. I tak aż tak bardzo nie potrzebujemy jedzenia jakoś wybitnie, bo dropią te jedzenia też z tych drzewek, te jabłka. Dobra. No wystarczyło nam na niewielką część pola. D, lagi. Ciekawi mnie, jak to widać na filmie. Będę musiał to sprawdzić, te lagi, jak widać na filmie. Ale to już w którymś z kolejnych odcinków, bo teraz zamierzam nagrać ze 2-3 odcinki na zapas, by się jutro tym nie przejmować. A jak na dzisiaj kończymy. Dzięki wam serdecznie za oglądanie, dzięki, że byliście. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i życzę miłego dnia. Trzymajcie się, hej!